Dzisiaj wyjdziemy na samą górę, tak żeby móc zjechać z tej oto linki na dół, ale to będzie niebezpieczne.
Mi się chyba tego nie chce robić. Ja boję się, że się wywalę normalnie.
O czym ty mówisz? Ta linka może nie jest jakaś najbezpieczniejsza, ale musimy to zrobić. Chodź, bo wejście na nią może nam troszkę zająć. To jest w sumie najdłuższa zjeżdżalnia liną na całym świecie, więc wiesz, wejście też musi być dosyć długie. I patrz, tutaj już jest jakaś osoba, która chyba chce się poddać. No dawaj, Luczek, zasuwaj, musimy wejść na samą górę.
Wiesz co, ja też bym się poddał, bo zawsze te tyrolki są na przykład na drzewach, a nie na jakichś wielkich skałach. Przecież to jest jakaś przesada.
Ale to będzie najbardziej ekstremalna zjeżdżalnia w twoim życiu, Luczek! Serio, będziesz jechał na takiej mega malutkiej linie i będziesz musiał uważać, żeby nie spaść. Czaisz, jakie to będzie ekstremalne? I zaraz, jak ten beacon wchodzi teraz tak szybko?
On ma jakieś cheaty, normalnie trzeba go zgłosić do admina, a tutaj czekaj, ktoś potrzebuje pomocy, dawaj, pomożemy tej kobiecie.
Nie wiem, Luczek, czy to jest dobry pomysł. Ta osoba chyba nie chce tutaj wchodzić. A zaraz, jak ja na nią nacisnę, to mogę ją zrzucić za 40 robuxów z tej całej liny i patrz, ona leci na sam dół, ale to było śmieszne.
A! Nie, czekaj, czemu ty to zrobiłeś? Ona przecież mogła zginąć, ty jesteś najgorszy!
Tam co ty mówisz? Po prostu troszeczkę ją strollowałem. Luczek, jeżeli ty nie chcesz następny spaść tak samo jak ta dziewczyna, to wchodź ze mną tutaj na górę, bo musimy zjechać stąd razem.
No dobra, idę za tobą, tylko lepiej nie patrz na dół, bo zobacz, jak jesteśmy wysoko. Ja mam chyba lęk wysokości, wiesz co, ja już nie idę.
Ła, co ty mówisz? Jaki lęk wysokości? Ej, nie no, Luczek, wbijaj tutaj do mnie, nie możemy tutaj tak długo czekać, chodź, pomogę ci. A, no dawaj, ty będziesz iść pierwsza, ja będę szedł za tobą.
O! No dobra, i wiesz co, wydaje coś mi się, że jesteśmy już nawet w połowie, chociaż nie, zobacz na ten pasek na górze.
Tak, tam pisze, jesteśmy na 800 metrach wysokości, a wiesz, ta zjeżdżalnia liną jest naprawdę wysoka, mega niebezpieczna, no i super wysoka, więc na razie jesteśmy na początku, ale jak jeszcze troszkę tak powchodzimy, to na pewno będziemy zaraz na górze.
Wydaje mi się, że to nie jest zbyt bezpieczne, nawet tutaj na tej drabinie nie ma żadnych ochraniaczy, przecież jakbym spadł, to bym normalnie był po mnie, bym był na kwaśne jabłko.
Tam co ty mówisz? Dawaj, Luczek, nie mów tak, tylko po prostu patrz się przed siebie i wiesz co, mam ochotę cię wyprzedzić, tak, chcę być pierwszy!
Czekaj chwilę, jak to wyprzedzić? O nie, ty mnie tak bardzo denerwujesz. Wiesz co, Pimpek, ty mnie zaczynasz denerwować, a masz, teraz cię dotykam i lecisz na dół!
A co ty zrobiłeś? Nie, czekaj, czy ja teraz naprawdę spadłem tutaj na sam dół, bo mój kolega zepchnął mnie za robuxy.
Tak jest, teraz ja jestem na samej górze i wiesz co, ja pierwszy zjadę, a ciebie walić, ty jesteś najgorszy.
Nie wierzę w to, Jak ja teraz będę chciał wchodzić tak samo jak Luczek, to nigdy go nie dogonię, czyli on sobie tak naprawdę żartował. To ja mu teraz pokażę, kto tutaj jest lepszy. Kupię może na samym początku cewkę prędkości i dzięki temu teraz wspinam się odrobinkę szybciej. <laughs> Haha, lecę do góry, Luczek, zaraz będzie po tobie.
Nie no, przecież ty jesteś pewnie taki wolny, ja już jestem prawie w połowie. Ile ty masz metrów? Bo ja 1600.
1600 to strasznie dużo, ja mam tylko 300 na razie, ale wiecie co, nie mogę się poddać, bo w takim tempie nigdy nie pokonam Luczka, no chyba że kupię na przykład w sklepie prędkość razy 2, ale ja teraz będę szybko wchodzić po tej drabince.
Czy ja naprawdę słyszę, że chcesz wydać robuxy? Przecież to będzie nielegalne. Nie dość, że masz prędkę cewkości, to jeszcze będziesz mieć razy dwa szybkość.
Wzio, patrz jak teraz zasuwam, mam już 800 metrów i zaraz będę wbijać 1000, Luczek, a tobie jak tam idzie?
Nie no, ja już mam 2000 i idę jak burza, wiesz co, ty mnie nie dogonisz.
O, nie pozwolę ci na to, chwileczkę, chyba tam kogoś widzę na samej górze. Ja muszę zjechać tą liną na sam dół i nie mogę pozwolić, żeby Luczek był szybszy.
Uhu.
A nawet tutaj jest jakiś sprint, tylko on też jest za Robuxy. Nie obchodzi mnie to, żeby być pierwszy od Luczka, muszę wszystko kupić.
O, dobra, czekaj chwilę, ale widzę jakąś kropkę czerwoną. Czy ty naprawdę jesteś już tak blisko mnie?
O tak, zbliżam się do ciebie, chodź tutaj.
A!
A wiesz, co to oznacza? Jak tylko do ciebie podejdę, to będę cię chciał zrzucić.
O! No nie, proszę, nie rób tego, ja tylko chciałem sobie zażartować z ciebie, ja teraz nie dam rady.
Wahaha, już nie ma litości, to wszystko przez to, że mnie zrzuciłeś, Luczek, a ja się zbliżam, bo mam wykupione dużo rzeczy, a ty jesteś taki wolny.
Nie, nie. Nie! O, Pimpek, to znowu ty, bardzo dobrze, że jesteśmy razem, bo my jesteśmy kolegami, co nie? Dawaj, idziemy na samą górę tej tyrolki i zjedziemy razem.
No pewnie, że idziemy wspólnie, ale wiesz co, ja może tutaj nacisnę koło ciebie i poczekaj, nie ruszaj się, mam dla ciebie niespodziankę.
Woohoo! Czekaj chwilę, nie, bo ja naprawdę będę tutaj wchodził 100 tysięcy lat.
Wow, i Luczek spada! Ej, on spadł naprawdę nisko, <laughs> haha, i co, ja teraz jestem przed tobą, a ty jesteś taki słaby, nigdy mnie nie dogonisz.
Chcesz się tak bawić? Lepiej idź ze mną nie zadzierać, bo ja naprawdę jak się wkurzę, to potrafię być niedobry.
Co ty potrafisz niby zrobić, Luczek? Wiesz, ile ja rzeczy pokupowałem, żeby być tak szybki, jak właśnie teraz jestem? Ty, żeby być jeszcze szybszy ode mnie, musiałbyś wydać chyba z 1000 robuxów, serio, a ja zasuwam nieźle, jestem już w połowie i zaraz to wygram.
To zaraz zobaczysz, co ja mam, Pimpek, bo ty się mega zdziwisz i wiesz co, ja kupię nawet coś, co na pewno cię zdenerwuje.
I jak to Luczek kupuje jakieś rzeczy za robuxy? Nie podoba mi się to, a pewnie tak tylko mówi, a tak naprawdę ty masz 0 robuxów, ja cię znam, ciebie nie stać.
Nie stać mnie to bardzo dobrze i wiesz co, ty już jesteś bardzo wysoko.
No tak, jestem dosyć wysoko, a zaraz, Luczek, chwileczkę, widzę go tutaj, a na dole i nie mogę się obracać, bo prawie bym spadł. Ale czy mi się wydaje, mój kolega przybliża się do mnie jakoś mega szybko. Jakim cudem ty jesteś aż tak szybki?
Bo ja jestem mega dobry i czekaj chwilę, czy ty widzisz coś tutaj w powietrzu? Coś tutaj lata.
Co ma niby latać koło mnie? Nie rozumiem tego, ale widzę, że Luczek się zbliża. O nie, nie podoba mi się to, Zostaw mnie, ja muszę pierwszy wejść na tą linkę.
O nie, teraz to mnie zdenerwowałeś, Pimpek. Lepiej zobacz, kim ja jestem tak naprawdę. Nie pozwolę ci być pierwszym. Młahaha, teraz jestem nad tobą, a na dodatek mam nawet pomysł, co mogę ci zrobić.
Czekaj, czy ty użyłeś nielegalnego dywanu? Nie, szybko, muszę iść pierwszy, nie pozwolę na to, żebyś był przede mną. I chwileczkę, czy ty mnie właśnie teraz zabiłeś?
Bum! Haha! Bardzo dobrze i ja pierwszy będę na tyrolce. Jestem już tak wysoko, a ty na samym dole i bardzo dobrze, lepiej tutaj nie wchodź.
Ja nie wierzę, Luczek naprawdę mnie nienawidzi, ale wiecie co, ja się nie poddam, magiczny dywanie. Potrzebuję cię w tej chwili, dawaj mi go teraz i uwaga, jak tylko go aktywuję, to lecę teraz na samą górę i będę pierwszy. Nie mogę pozwolić, żeby Luczek cały czas mnie zrzucał, to była jakaś tragedia, a teraz z tym dywanem, ale ja lecę szybko, tak, jak najszybciej do góry lećmy.
Gdzie ty jesteś? Niby ty naprawdę wydałeś te robuxy, ale i tak jesteś w tyle. Ja ci nie pozwolę wejść, bo ja mam jeszcze tajną broń.
O, jaką tajną broń! Czy Luczek znowu będzie chciał mnie pokonać? Nie wiem, o co mu chodzi, ale jak na razie idzie mi całkiem nieźle. I zobaczcie, jak jesteśmy teraz daleko. Wow, jak mam ten dywan, to czuję się troszeczkę niebezpiecznie. Ale widzę tutaj chyba przede mną Luczka. Co on tutaj robi na tej wysokości? Muszę go przegonić!
O nie, nigdy ci się nie udaj. Wiesz co, Pimpek, ja w tym momencie sobie przystanę i zobacz, będę dalej ciebie strzelać.
A co ty robisz? Nie, Luczek, ty oszukujesz! Nie możesz tego robić! My już jesteśmy tak daleko, wiesz co? Nie obchodzi mnie to, ja stąd uciekam i czekaj, ty też próbujesz mnie gonić tym dywanem!
No tak, i wiesz co, za chwilę ja ciebie pokonam, bo mnie mega denerwujesz i zaraz będzie koniec tych żartów.
Nie, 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 proszę, nie rób tego! Nie możemy mieć chociaż przez chwilę sojuszu, ja muszę zobaczyć, jak na samym górze będzie wyglądać ta kolejka i ten zjazd na sam dół. Wiesz, jakie to będzie niebezpieczne. Muszę to zobaczyć, więc nie zabijaj mnie, tym bardziej, że jesteśmy już prawie na końcu.
A mnie to nie obchodzi, ty mnie zrzuciłeś, to teraz ja ciebie muszę to zrobić. Dawaj tutaj, Pimpek, bo inaczej się na ciebie obrażę.
Nie, proszę, nie rób tego. Dobra, jestem już mega blisko i użyję szybko mojej cewki prędkości, bo chcę wejść tak normalnie, nie oszukując tym dywanem. Zobaczmy, czy mi się uda. Ta góra ma 7000 metrów wysokości, więc powinienem być pierwszy zaraz. Czy Luczek mnie teraz zrzucił niżej?
<laughs> No tak, i widzisz, to teraz ja jestem na samej górze i wiesz co, Pimpek, lepiej bym uważał, bo jak ja tutaj jestem, to mogę do ciebie przycelować z pistoletu.
A co ty robisz? Ja musiałem skoczyć, bo się mega boję. Wiesz co, nie, nie będę wchodzić po tej drabince. Ty mnie chyba zabijesz. Ale zaraz, co tutaj jest? O, to wygląda troszeczkę niebezpiecznie. Jest tutaj mnóstwo kaktusów. I przed nami jest to, na co czekałem od samego początku, czyli linka, która będzie nas prowadzić na sam dół. Ale tu jest stromo.
Ja akurat troszeczkę się boję, nie wiem, czy dobrze tutaj wchodziliśmy, zobacz, jak to jest wysoko.
Właśnie o tym mówiłem, jeżeli byśmy stąd skoczyli, to na pewno tego nie przeżyjemy, ale mnie to nie obchodzi.
O!
Dawaj, ja tutaj wskakuję i zaraz co mi się dzieje? A, jakie to jest ryzykowne!
O nie, ja lecę za tobą. Dobra, wiesz co, Pimpek, trochę mi się kręci w głowie.
Nie, pamiętaj, żeby się nie puścić, bo te linki zależą od naszego życia. O, co to było? Ale żem oberwał, to było mega szybkie, co?
Tak, i wiesz co, musimy cały czas zmieniać te tyrolki. Dobra, to jest akurat mega fajne. Dawaj, Pimpek, ja lecę pierwszy.
Nie, ja teraz chcę lecieć pierwszy, ale to jest ryzykowne. Patrzcie, ile wody jest pod nami. To jest tak niebezpiecznie, ale zjeżdżamy.
O.
A!
Nie no, wiesz co, trochę mi się kręci jednak w tej głowie. Ja chcę wrócić do domku, naprawdę, ja nie chcę tutaj zjeżdżać.
Tylko Luczek, już mamy przewalone, bo jesteśmy pośrodku niczego i jedynym wyjściem jest zjechanie tutaj niżej na kolejnej lince. No dawaj, nie bój się, leć pierwszy, a ja lecę tuż za tobą, no dawaj!
No dobra, tylko wiesz co, Pimpek, ja trochę dziwnie się czuję i czekaj, nie, ja spadłem!
A, Luczek, wszystko w porządku! Na szczęście masz swój dywanik, ale gdybyś go nie użył, to mógłbyś zginąć. Co ty robiłeś?
Poczekaj na mnie, ja do ciebie dojadę, bo chcę z tobą na tej tyrolce zjechać.
Ja nie wierzę, Luczek musi naprawdę uważać. Te tyrolki są może troszkę niebezpieczne, ale wiesz, na pewno dałbyś radę tutaj zjechać.
Dzięki, że we mnie wierzysz. Dobra, wiesz co, ja chcę jechać pierwszy, bo chcę być jak najszybszy. Jadę!
Dobra, to ja jadę tuż za tobą. Ojeju, tego jest strasznie dużo. Zresztą długo wchodziliśmy na to wszystko i lecę na sam dół. A, jakie to jest szybkie.
Trochę mi się w głowie zakręciło, ale spokojnie, damy radę. Dawaj na sam dół!
Dobra, ale nie, teraz to ja muszę być pierwszy. Chcę prześcignąć Luczka i zobaczyć, co takiego będzie na samym dole. Wow, ale zjeżdżamy.
Wow! Ty, to było najbardziej strome, ale poczekaj, tutaj jest ostatnia tyrolka. Zobacz, jak tutaj jest bardzo stromo.
Nie gadaj, ostatnia linka na sam dół, ale przecież my przed chwilą byliśmy na górze. To tak szybko zleciało, ale ja chcę być pierwszy tutaj na dole, dlatego zacznę zjeżdżać pierwszy.
Nie! Wow, jaki ty jesteś szybki, tylko uważaj, żebyśmy wyhamowali!
Tak, na luzie damy radę. O, czekaj, a musimy uważać i o, jesteśmy na samym końcu, ale to była przejażdżka.
O.
Nie spodziewałem się, że ta linka będzie taka superowa.